Okaż mi, Boże, miłosierdzie swoje, według litości serca Jezusowego. Usłysz wzdychania i prośby moje i łzy serca skruszonego. O Wszechmogący, zawsze miłosierny Boże, Twa litość nigdy niewyczerpana, choć nędza moja wielka jak morze, mam ufność zupełną w miłosierdziu Pana. O Trójco wieku i stależ zawsze łaskawy Boże, Twa litość nigdy niepoliczona. A więc ufam w miłosierdzia Boże i czuję Cię, Panie, choć dzieli mnie zasłona. Niech wszechmoc miłosierdzia Twego, Panie, rozsławiona będzie po świecie całym. Niechaj cześć Jego nigdy nie ustanie. Głoś duszo moja, miłosierdzie Boże zapałe. Niech wszechmoc miłosierdzia Twego, Panie, rozsławiona będzie po świecie całym. Niechaj cześć Jego nigdy nie ustanie. Głoś duszo moja, miłosierdzie Boże zapałe.
Ile razy pierś ma odetchnie, ile razy serce moje uderzy, ile razy krew moja zapulsuje w organizmie moim, tyle tysięcy razy pragnę uwielbić miłosierdzie Twoje, o Trójco Przenajświętsza. Pragnę się cała przemienić w miłosierdzie Twoje i być żywym odbiciem Ciebie, o Panie.
Niech ten największy przymiot Boga, to jest niezgłębione miłosierdzie Jego, przejdzie przez serce i duszę moją do bliźnich. Dopomóż mi do tego, o Panie, aby oczy moje były miłosierne, bym nigdy nie podejrzewała i nie sądziła według zewnętrznych pozorów, ale upatrywała to, co piękne w duszach bliźnich i przychodziła im z pomocą. Dopomóż mi, aby słuch mój był miłosierny, bym skłaniała się do potrzeb bliźnich, by uszy moje nie były obojętne na bóle i jęki bliźnich. Dopomóż mi, Panie, aby język mój był miłosierny, bym nigdy nie mówiła ujemnie o bliźnich, ale dla każdego miała słowo pociechy i przebaczenia. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne i pełne dobrych uczynków, bym tylko umiała czynić dobrze bliźniemu, na siebie przyjmować cięższe, mozolniejsze prace. Dopomóż mi, aby nogi moje były miłosierne, bym zawsze śpieszyła z pomocą bliźnim, opanowując swoje własne znużenie i zmęczenie. Prawdziwe moje odpocznienie jest w usłużności bliźnim. Dopomóż mi, Panie, aby serce moje było miłosierne, bym czuła ze wszystkimi cierpieniami bliźnich. Nikomu nie odmówię serca swego. Obcować będę szczerze nawet z tymi, o których wiem, że nadużywać będą dobroci mojej, a sama zamknę się w najmiłosierniejszym sercu Jezusa. O własnych cierpieniach będę milczeć. Niech odpocznie miłosierdzie Twoje we mnie, o Panie mój. Sam mi każesz się ćwiczyć w trzech stopniach miłosierdzia. Pierwsze, uczynek miłosierny, jakiegokolwiek on będzie rodzaju. Drugie, słowo miłosierne. Jeżeli nie będę mogła czynem, to słowem. Trzecim jest modlitwa. Jeżeli nie będę mogła okazać czynem ani słowem miłosierdzia, to zawsze mogę modlitwą. Modlitwę rozciągam nawet tam, gdzie nie mogę dotrzeć fizycznie. O Jezu mój, przemień mnie w siebie, bo Ty wszystko możesz.
Dzień trzeci. Postawa ufności wobec Pana Boga. Słowa Pana Jezusa. Córko moja, jeżeli przez Ciebie żądam od ludzi czci dla mojego miłosierdzia, to Ty powinnaś się pierwsza odznaczać tą ufnością w miłosierdzie moje. Zapewniam Ci stały dochód, z którego żyć będziesz. Twoim obowiązkiem jest zupełna ufność w dobroć moją, a moim obowiązkiem jest dać Ci wszystko, czego potrzebujesz.
Czynię się sam zależny od Twojej ufności. Jeżeli ufność Twoja będzie wielka, to hojność moja nie będzie znać miary. Modlitwa świętej Faustyny. Boże w Trójcy Świętej jedyny, pragnę Cię tak kochać, jak jeszcze Cię żadna dusza ludzka nie kochała. A chociaż jestem dziwnie nędzna i maleńka, to jednak kotwicę ufności swojej zapuściłam tak głęboko w przepaść miłosierdzia Twojego, Boże i Stwórco mój. Pomimo wielkiej nędzy mojej nie lękam się niczego, ale mam nadzieję śpiewać pieśni chwały wiecznie. Uproś mi, święta Faustyno, łaskę dziecięcej ufności, abym zawsze i we wszystkim wiernie spełniał wolę Bożą, która jest dla nas samym miłosierdziem.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Święta Faustyno, módl się za nami. Od dziecka posłuszna Bożym pouczeniom, módl się za nami. Przez głos Boga skierowana na drogę życia zakonnego, módl się za nami.
Oczyszczona w ogniu niezwykłych prób i doświadczeń, módl się za nami. Bliska sercu Matki Bożej Bolesnej, módl się za nami. Obdarzona udziałem w kielichu męki Jezusa, módl się za nami. Wybranko Chrystusa miłosiernego, módl się za nami. Wzorze ufności pokładanej w Bożym miłosierdziu, módl się za nami. Sekretarko Jezusa przez swój dzienniczek ubogacająca cały Kościół, módl się za nami. Głosicielko najwspanialszego i największego przymiotu Boga, módl się za nami. Wskazująca drogę uczniom Jezusa przez swoje czyny, słowa i modlitwę, módl się za nami. Ofiaro całopalna za nawrócenie grzeszników, módl się za nami. Apostołko konających, módl się za nami. Mężna w walkach z szatanem o duszę, módl się za nami. Pokorną i ufną modlitwą oddalająca od ziemi Boże kary, módl się za nami. Wspomożycielko uginających się pod brzemieniem krzyża, módl się za nami. Przewodniczko powołanych do życia konsekrowanego, módl się za nami. Nauczycielko kierowników duchowych, módl się za nami. Nasza orędowniczko przed tronem Boga, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Święta Faustyno, módl się za nami. Dzięki Twej opiece wstawiennictwu Twemu, niech zawsze przy Bogu trwamy. Święta Faustyno, módl się za nami. Dzięki Twej opiece wstawiennictwu Twemu, niech zawsze przy Bogu trwamy. Święta Faustyno, módl się za nami. Dzięki Twej opiece wstawiennictwu Twemu, niech zawsze przy Bogu trwamy. Święta siostro Faustyno, wspieraj mnie przed Panem. Święta siostro Faustyno, wspieraj mnie przed Panem, bym zaufał Bożemu miłosierdziu Jezu, ufam Tobie, bym zaufał Bożemu miłosierdziu. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, wspieraj mnie przed Panem. Święta siostro Faustyno, wspieraj mnie przed Panem, bym zaufał Bożemu miłosierdziu. Jezu, ufam Tobie, bym zaufał Bożemu miłosierdziu. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, wspieraj mnie przed Panem. Święta siostro Faustyno, wspieraj mnie przed Panem, bym zaufał Bożemu miłosierdziu. Jezu, ufam Tobie, bym zaufał Bożemu miłosierdziu. Jezu, ufam Tobie.